Cześć, witam Was na kanale Duszne Opowieści. Jeżeli poszukujecie historii o duchach, które wyskakują z szafy lub o innych prześcieradłach, to nie, jest to zdecydowanie inne miejsce. Skupimy się tutaj na duchach, na polskich duchach, które występują na naszych ziemiach od wieków. Na początku z całą pewnością największy nacisk położymy na zamki, aczkolwiek z biegiem czasu zobaczycie, że pojawiają się one również w wielu innych miejscach. Zamek w Ogrodzieńcu znajduje się na słynnym szlaku Orlich Gniazd. Wspomniane miejsce rozpościera się na wzgórzach Jury Krakowsko-Częstochowskiej, a co za tym idzie, szlak warowni rozciąga się od Krakowa po Częstochowę. Okazały zabytek, o którym dzisiaj będziemy mówić, otoczony jest przez szereg skał wapiennych. Jest to o tyleż ciekawe, iż w wielu miejscach zamkowe mury płynnie przechodzą w skałę. Chociaż na przestrzeni wieków przechodził on z rąk do rąk, to dzisiaj skupimy się na dwóch rodach – Bonerów i Warszyckich. Bonerowie właśnie odpowiadają za to, jak ostatecznie wyglądał zamek. Chociaż z wyglądu przypominał on ogromną warownię, która, jak się domyślamy, mogłaby oprzeć się wielu atakom, to jednak były to tylko pozory. Bramy, mury, baszty to tylko dekoracja. W czasach, kiedy wspomniany zamek został przebudowany przez wspomniany ród, na polach bitew była już wszechobecna artyleria i muszkiety. Te ozdobne umocnienia miały jednak jedno zadanie. Miały pokazywać klasę Bonerów. Zamek w Ogrodzieńcu miał być nie gorszy nawet od zamku na Wawelu. Do Bonerów jeszcze wrócimy. Upraszczając, po tym, gdy zanikł wspomniany ród, zamek w Ogrodzieńcu przeszedł we władanie Warszyckich. Dokładniej rzecz biorąc, Stanisława Warszyckiego. Można o nim powiedzieć naprawdę wiele dobrego. Był odważny i lojalny wobec ojczyzny, co wielokrotnie udowadniał podczas potopu szwedzkiego. Nie powinien zatem dziwić fakt, że zarówno on, jak i jego rodzina piastowali wysokie stanowiska. Pomyślicie pewnie, gdzie jest haczyk. Można rzec, że Stanisław Warszycki miał dwie twarze. Jedną już poznaliśmy, a druga był to okrutny, niezwykle okrutny człowiek. Jako właściciel dwóch zamków, o drugim powiemy innym razem, był niezwykle srogi dla swoich poddanych. Powiedzieć, że Warszycki miał ciętą rękę, to tak jakby nie powiedzieć nic. Wyzysk Nadal mało. Tortury już bliżej. Nie bez powodu otrzymał miano diabła. Diabła z Ogrodzieńca. Do dzisiaj zresztą na dziedzińcu właśnie we wspomnianym zamku znajduje się męczarnia Warszyckiego. Jest to grota, w której osobiście ten zacny człowiek nadzorował torturowanie własnych poddanych. Był on na tyle srogi, że kazał za najmniejsze przewinienie. Czy był zatem kochającym mężem? Nie powiedziałbym. Krąży bowiem historia o tym, jakoby miał nakazać na środku dziedzińca wychłostać własną żonę. Więcej, kazał patrzeć na to całej służbie, a sam słuchał z wielką radością przeraźliwych dźwięków wydawanych przez własną małżonkę. Z uwagi na to, jak wpływowym był człowiekiem i jak ogromny posiadał majątek, logiczne, że zaczęły w końcu krążyć legendy na temat tego, że jest on ukryty gdzieś w posiadłości. Ciekawość może podsycać na przykład to, iż podczas remontu po drugiej wojnie światowej w zamku odnajdywano ukryte pomieszczenia. Mogły być one rzecz jasna skrytkami chociażby na złoto. Człowiek, o którym tutaj mówimy, był na tyle zły, że po jego śmierci zaczęły krążyć historie, iż nie umarł śmiercią naturalną, lecz jeszcze za życia został porwany przez samego diabła. To jednak nie koniec fantastycznych opowieści, lecz ich początek. Mówi się, że zamek w Ogrodzieńcu jest nawiedzany przez psa. Nie jest to jednak zwykłe zwierzę. Rozmiarem mu bliżej do ogara piekielnego, niżeli do jakiegokolwiek psa. Jego sierść jest czarna jak smoła, natomiast oczy świecą mu złowrogo na czerwono. Wokół szyi posiada natomiast gruby łańcuch. Jest on bardzo długi, ponieważ ciągnie się za nim aż na trzy metry. Można pomyśleć, że to tylko skutek fantazji okolicznych mieszkańców lub pojawiających się tutaj turystów. Bestia ta pojawia się w okolicach zamku od naprawdę wielu lat, co przewyższa żywot jakiegokolwiek czworonoga. Zresztą, który pies rozpływa się na oczach ludzi? Istnieją relacje, jakoby miałby on pędzić późną nocą w kierunku zamkowego dziedzińca, a następnie znikać w mrokach nocy. Pozwólcie, że zacytuję tutaj słowa świadka. Było to chyba w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. W sobotę dwudziestego piątego lipca, bośmy się następnego dnia na odpust do Giebła wybierali. Chcieliśmy wspólnie z sąsiadem Wygnać krowy na pastwisko już nocą, żeby z samego rana móc pójść na odpust. Była już chyba jedenasta wieczorem, może nawet później. Tyle, że jasno było, bo księżyc wyraźnie świecił. Najpierw poszliśmy do mojej obory. Moja chałupa bliżej zamku stoi. I wówczas, nim weszliśmy we wrota, zobaczyłem ogromnego czarnego psa. Strachliwy nie jestem i psów się nie boję, ale jak zobaczyłem, że ten diabeł ciągnie za sobą łańcuch i biegnie do zamku, to zaraz zacząłem uciekać. Sąsiad też uciekł. Tej nocy już żeśmy tam nie wrócili i krów na pastwisko nie wygnali. Nie ma co, barwna relacja. Jaki ma jednak związek ta bestia o czerwonych ślepiach z okrutnikiem Stanisławem Warszyckim? Z tym, jak to mówili jego poddani, diabłem z Ogrodzieńca? Już wam tłumaczę. Od wieków krążą legendy o tym, że ludzie mściwi, okrutni, tyrani po śmierci jako psy ukazują się poddanym. Jeżeli połączymy te wszystkie kropki w jedną historię, dostaniemy dzieje odważnego w boju, okrutnego dla swoich Stanisława Warszyckiego. Ma on po śmierci już po wsze czasy odpokutowywać swoje niecne czyny. Co jednak robi w nocy? Dlaczego pędzi w stronę zamku? Niech wyjaśnią nam to słowa wiersza, którego autorem jest Marcin Szwaczko. Kasztelan zamku wielu z okrucieństwa znany, wielki skarb w lochach zamku miał ponoć schowany. Na posag kasztelańskiej przeznaczony córy, skrył go więc dobrze, zamknął w twarde lochu mury. Według podań, gdy noc się księżycem rozpali, pojawia się pies czarny z łańcuchem ze stali. Strzegąc wstępu do wielkich, głębokich podziemi, to tam według przekazów skarb blaskiem się mieni. To tyle, jeżeli chodzi o wyjaśnienie tajemnicy czarnego psa, pod postacią którego przeklęty jest Stanisław Warszycki, dawny pan na zamku w Ogrodzieńcu. Tak jak mówiłem na początku, jest jeszcze jedna historia dotycząca Bonerów. Dokładniej rzecz ujmując, Bonerówny. Podobnież miała ona na imię Olimpia. Mówi się, że kochała rycerza Kmitę, który pochodził z okolic Krakowa. Więcej o nim i o jego tragedii innym razem. Dzisiaj skupmy się na tym, że o północy można zobaczyć na jednej z wież w zamku w Ogrodzieńcu pewną Niewiastę. Wspomniane dziewczę z utęsknieniem patrzy w dal, a następnie skacze. Powód tego lekkomyślnego czynu jest oczywisty. Złamane serce. Więcej na ten temat powiemy kiedyś przy okazji rycerza Kmity. Na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że legendy z Ogrodzieńca plus odrobina historii były dla Was atrakcyjne. Jeżeli chcielibyście posłuchać legend z jakiegoś konkretnego zamku, śmiało napiszcie o tym w komentarzach. Póki co, do usłyszenia.